Siemaneczko, z tej strony Podliński i witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj tematyka trochę damsko-męska i postaram się odpowiedzieć na pytanie, być może dlaczego Twój związek nie należy do tych najbardziej udanych. Związek powinien opierać się na podstawowych wartościach i być może której z nich w Twoim związku brakuje, zaraz to sprawdzimy. Kolejność zagadnień jest całkowicie przypadkowa, uważam, że wszystkie są równie ważne. Związek powinien opierać się na partnerstwie, a więc zdanie obojga partnerów powinno być równie ważne w związku. Decyzje, szczególnie te kluczowe, powinny być podejmowane wspólnie po konsultacjach. Związek to nie tylko miłość, ale także i przyjaźń. Oprócz tego, że się kochacie, powinniście także się lubić i być swoimi przyjaciółmi, a więc motywować się, no i przede wszystkim wspierać w trudnych chwilach, nie rywalizować, ale wspólnie razem iść do celu. Związek to przede wszystkim rozmowa. Druga osoba nie siedzi w twojej głowie i nie wie, co chcesz, czy co myślisz, nie domyśli się, więc o wszystkim musisz mówić. Nie może być w związku tematów tabu i nie powinno odchodzić się od stołu, dopóki temat, czy zagadnienie, czy kłótnia, czy problem nie zostanie rozwiązany i przegadany. Gadajcie, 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 bo bez tego nie da się budować związku. Chcąc iść wspólnie przez życie, musicie sobie ufać. No bo kiedy jest zaufanie, nie ma chorobliwej zazdrości. I nie tylko chodzi o takie zaufanie, kiedy on czy ona wychodzi z kumplami, z koleżankami, ale też takie, że możesz w życiu po prostu na tą drugą osobę polegać. Że wiesz, że w momencie, kiedy coś się stanie, kiedy ktoś będzie w momencie zagrożenia czy sytuacji, kiedy będzie potrzebowała twojego wsparcia, może na ciebie liczyć. Nie ma udanego związku bez udanego seksu. Seks to podstawowa potrzeba człowieka i dlatego powinniśmy starać się i dokładać tych starań non-stop, aby ten seks był dobry, fajny i przyjemny dla obojga stron. Warto także o nim gadać, no bo najłatwiej dowiedzieć się o tej drugiej osobie, czego chce, czego potrzebuje i co lubi, rozmawiając. Należy także pamiętać o budowaniu tej namiętności. Związki, szczególnie te dłuższe, będą takie momenty, że ta namiętność raz będzie większa, raz mniejsza, ale cały czas trzeba dokładać starań, flirtować i sprawiać, że druga osoba czuje się pożądana i kochana. Na koniec też taka rada ode mnie. Chcąc coś zmienić w związku, zacznij od siebie i nigdy nie przestawaj się starać. Koniecznie dajcie znać w komentarzach Wasze spostrzeżenia, Wasze rady i Wasze przemyślenia na temat budowania związków. Być może są jeszcze rzeczy, o których nie powiedziałem, a o których warto byłoby, żeby one wybrzmiały. Możecie również w komentarzu oznaczyć drugą połówkę, żeby wiedziała, o co chodzi. No i warto także zostawić obserwację, żeby widzieć więcej takich filmów. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał i że będzie dla Was przydatny. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robicie. A my widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i siema.